Cześć, cześć, cześć. Już nas zastał kolejny dzień. Dzisiaj mamy wtorek. Prowadzam Wieśka po poligonach pobliskich i idziemy do Muzeum Sprzętu Wojskowego. Pokażę mu czołgi, jakieś armatohaubice, a w ogóle sprzęt wojskowy taki z demobilu, ale na chodzie. Wczoraj wieczorkiem w końcu spadł taki ulewny deszcz. Zobaczcie sami, jak to wyglądało. No naprawdę dawało nieźle. Jest nadzieja na to, że pojawią się grzyby. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj już mamy środę. Mówię cicho, bo jestem w lesie. Ostatnie dwa dni troszeczkę popadało, więc jest szansa na to, że pojawią się grzyby. Zatem przyjechaliśmy do lasu, ja, Irek i Wiesiek, w poszukiwaniu grzybów. Ale myślę, że są marne szanse, bo nawet, nawet jednej jagody nie znalazłem. Nie wiem, co się dzieje, ale krzaki jagodowe są kompletnie puste. Pokażę wam chłopaków. A Wiesiek gdzieś tam się z tyłu kręci. O, jest. Lasy piękne.
Znalazłem to pod grzybki. No, chciałem wam pokazać, no.
Aha, że są, tak? Jakieś?
I wlazłem tam do lasu, obeszłem, ale nic nowego nie było, nie? Tylko takie.
A. Cóż, grzybów żeśmy nie znaleźli, ale zdaniem Wieśka pojawią się w ciągu najbliższych dwóch, trzech dni. Wtedy może ruszymy do lasu i jakiś sosik grzybowy albo coś w tym rodzaju. A tymczasem idziemy sobie z Wieśkiem do naszego kultowego baru. Na jakieś piwko, na jakieś rozmowy, tak.
Myśmy zrobili piękną rundkę rowerem.
Wiesiek jest zadowolony, bo kondycję łapie na rowerku. A z tą kondycją rzeczywiście jest na bakier.
No.
Więc musi tutaj przez dwa tygodnie musimy go rozruszać, żeby, żeby złapał kondycję.
Dopracować.
Cześć, przyszedł moment na podjęcie jakiejś męskiej decyzji i wybieramy się dzisiaj już na dłuższą wycieczkę. Nogi trochę rozruszane, tyłki już tak nie bolą jak po pierwszym dniu. I jedziemy dzisiaj na trasę, która nas zauroczyła w zeszłym roku. Kraina Odwróconego Krzyża. Pogoda jest w kratkę, ale myślę, że nie będzie padać. Trasa jest urocza, przeurocza naprawdę, także tęsknimy za, za tymi rejonami. I myślę, że dzisiaj uda nam się zrobić. To jest trasa licząca około trzydziestu kilometrów. Wiesiek postanowił nie jechać z nami. On pojedzie sobie rowerkiem gdzieś do lasu, sprawdzić, czy grzyby są, bo trasa trzydzieści kilometrów chyba byłaby dla niego za długa. Na początek on dawno nie jeździł na rowerze. Słabo kondycyjnie. Ale da radę, jedziemy. Krótki przystanek, bo Apple znalazł jakieś grzyby, maślaki. I jesteśmy już w Łubowie, dziesięć kilometrów, czyli jedna trzecia trasy. Za nami skręcamy w lewo na Ostroróg, na Przyjezierze i na Starowice. Wstąpiliśmy do Ostrorogu, do sklepiku. Zjeść loda, tak jak w ubiegłym roku, ale niestety przerwa jest od, od jedenastej trzydzieści do czternastej. A jest dopiero trzynasta dwadzieścia, więc czterdzieści minut nie będziemy tu czekać, ale napijemy się wody i jedziemy dalej.
I dojechaliśmy do miejsca między Ostrorogiem i, i Starowicami. Dwa jeziora. Jezioro Niewlino na północy i jezioro Kortkowo. Silny wiatr jest, ale pogoda jest ok do jeżdżenia na rowerze. Zaraz wam pokażę, połączone są takim kanalikiem. Miejsce naprawdę piękne. W zeszłym roku wszystkie jeziora były zakwitnięte, bo panowały niesamowite upały, ale jezioro Kortkowo było czyste. Naprawdę rewelacyjne, więc zapewne w przyszłym tygodniu przyjedziemy tu jeszcze raz, żeby się yy, wykąpać. Popływać trochę w tym jeziorze. Sami zobaczcie, jaka czyściutka woda w jeziorze Kortkowo. Piękna. I znowu krótka przerwa, bo Irek wypatrzył grzyby. No, chyba sos grzybowy będzie. Tomek coś będzie musiał kombinować.
Otwieraj ten plecak.
I tyle żeśmy ich nazbierali. Ciekawe, jak Wiesiek sobie radzi. Mniej więcej dwie trzecie trasy za nami. Jesteśmy w Starowicach. Minęliśmy malutką wioseczkę Jeziorna. Ja źle was poinformowałem. Nie przy jeziorze, tylko Jeziorna. Odpoczywamy. Pokażę wam nasz urobek z grzybkami. Mamy same maślaki, ale jedną kurkę Irek trafił, także już na sos wystarczy na pewno. Otóż te nasze grzybki. Piękne. Teraz już będziemy wracać do Bornego Sulinowa. Po drodze mamy jeszcze jedną atrakcję w Starowicach. Most na rzecz, rzece Piławie.
Faj.
Słucham?
A to faj.
Na rzece Piławie. A ostatni odcinek jest mało interesujący, bo to jest ta główna droga prowadząca z Nadarzyc do Bornego Sulinowa, czyli taka na wykończenie psychiczne, bo masz cały czas prostą drogę asfaltową, żadnych zakrętów, żadnych łuków, dopiero przed samym Bornym. No i tak y, psychicznie ciężko to znieść, ale damy radę, spokojnie. No i to jest ten most, o którym mówiłem, most w Starowicach, rzeka Piława. Tam jest koniec Jeziora Długiego, rzeka Piława się zaczyna i leci tam w stronę zalewów nadarzyckich. Spływ kajakiem tą rzeką jest cudowny, naprawdę, polecam. Czekamy na Irka. Jest. Koniec trasy, uzupełnienie elektrolitów
Tych blaszkowych, nie?
Tamtą drogę.
i do domku na obiad. Ta tęcza, którą przed chwilą żeście widzieli, to A ona pojawiła się wczoraj wieczorem i miałem nadzieję, że będzie zwiastowała piękną pogodę na dzisiaj i nie pomyliłem się. Pogoda jest o wiele ładniejsza niż do tej pory. Co prawda są chmury, jest jeszcze temperatura taka sobie, bo około osiemnastu stopni, ale jutro już ma być naprawdę pięknie. My mamy pomysł na kolejny dzień, żeśmy się troszeczkę wynudzili. Wiesiek kupił pozwolenie na łowienie rybek na jeziorze Pile, przywiózł ze sobą sprzęt i idziemy zobaczyć, czy w jeziorze Pile są ryby, a jeżeli są, to jakie. A to Wiesio
Dobry?
ze sprzętem.
Tak.
Mamy jakieś dziesięć minut spacerkiem w stronę jeziora.
Ludziutko.
Już jesteśmy na miejscu, znaleźliśmy, miejmy nadzieję, dobre miejsce i będziemy łowić.
Będziemy próbować.
Będziemy próbować, tak. Ja ostatni raz łowiłem ryby może ze czterdzieści parę lat temu. No. A to był kij, żyłka, kołowrotek, spławik i to było wszystko. A tutaj elektronika jakaś. No świat się zmienia. No niestety, nie znam nowych trendów w wędkarstwie, ale Wiesiek mnie tu zadziwia tym sprzętem. Fajna zabawa dla chłopaków. Patrzcie, jakie majonezy przygotował dla rybek Wiesiek. Truskawka, orzech, tygrysi. Co tu jeszcze mamy? Czosnkowe nawet jakieś. Ja pierdzielę. Ale ryby mają wypas. I tak siedzimy sobie, nic się nie dzieje. Nudy. Wiesiek was pozdrawia.
Hello.
I czekamy na rybki. Nic się nie dzieje.
Spokój, cisza.
Nudno. <laughs> Jest pierwsza rybka, ale jakaś malutka.
No.
Zobaczmy, co to jest. Płotka.
Płotka, płotka.
Płotka. I następna rybka.
No, pół płotka.
Płotka.
Pół godziny brała.
Malutka. O, jaka pikutunia malutka. No i kolejna rybka, trzecia już. Też pewnie płotka, bo już widzę.
Płotka, płotka.
Madziupinka. I z wynikiem trzech złowionych płoci kończymy to krótkie wędkowanie dwugodzinne. Idziemy do domku.
Przygotowujemy na mecz.
Tak, bo dzisiaj są ćwierćfinały Mistrzostw Europy i, i tym akcentem zakończymy sobie drugi odcinek filmiku z naszych ekscytujących przygód w Bornym Sulinowie. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny filmik za kilka dni. Trzymajcie się. Nara.